Najważniejsze jest to, żeby sobie dać szansę, żeby spróbować. Czyli jak pomyślisz na temat tego, że też bym tak chciał, no to po prostu pójdź i spróbuj. Sport tak naprawdę od zawsze był w moim życiu pod tym względem, że mój brat trenował piłkę nożną. Cały czas łapałem od niego wszystkie jakieś tam bakcyle sportowe. Oglądanie wspólnie jakichś mistrzostw świata, czy mistrzostw Europy, czy kibicowanie Legii Warszawa. Pamiętam pierwsze załamanie, kiedy to było trudne, ale zorientowałem się, że jednak tym bramkarzem nie będę tak jak mój brat, bo jednak trudno było skakać w bramce, gdzieś ta grawitacja mnie pokonywała. Też w momencie, kiedy ja dojrzewałem, wchodziłem w dorosłość, to te wszystkie bariery się pojawiały, ja też nie wiedziałem dlaczego.
U niego ta choroba tak szybko postąpiła, on po prostu w ciągu tam powiedzmy roku przestał chodzić. To był szok i dla rodziców, dla niego na pewno. Raptem coś mu odchodzi, coś poszło w dal. I to już się nie wróci właściwie. I on o tym wiedział.
Ale potem pojawiło się to pływanie. Tam nagle właśnie ta grawitacja mi nie przeszkadzała, wszystko stawało się takie prostsze w wodzie, w tym odciążeniu i weszło po prostu od razu w normę. Te 2-3 razy w tygodniu na basen jeżdżenie. Potem się przerodziło w trenowanie codziennie, a potem 2 razy dziennie i tak przyniosło złoto olimpijskie. Mazurek Dąbrowskiego, ten orzeł na piersi, no to jest coś wspólnego. Ja czuję to, że ja reprezentuję wszystkich, więc jestem z tego powodu dumny, bo to brakuje słów. No to jest takie spełnienie wszelkich marzeń.
Nie ma rzeczy niewykonalnej. Ten pierwszy medal, no to łezka się zakręciła, no. Bo tam przy widowni nie chciałem, ale tak jakby człowiek gdzieś siedział w kącie, to chyba bym się tam poryczał.
U mnie wszystkie jakieś emocje związane z pływaniem, nie kojarzyło mi się to w pewnym momencie w ogóle jakkolwiek pozytywnie. Nie wiem, jak to było, że jak już miałem załamanie, że nie chciałem trenować i to wracałem z powrotem. Pamiętam, że to wszystko, co w domu słyszałem, że na przykład nie rezygnuj z tego i tak dalej, bardzo mnie denerwowało, a ja i tak z tego nie rezygnowałem, mimo że gdzieś był taki moment, a nawet wiele takich momentów, że mówiłem sobie w głowie, to już jest koniec. Świadomość tego, ile już lat poświęciłem, świadomość tego, na jakim jestem poziomie, pozwoliła mi przetrwać. W jakiś sposób wracałem i to wszystko z klamrą spina jedno słowo, czyli cierpliwość. Taka cierpliwość, której ja na co dzień na przykład nie mam, ale długofalowo widzę, że mam.
Uważam, że sport daje poczucie swojej mocy. On ma poczucie, że on coś wykonał. I ja jestem z tego dumny, on jest jeszcze chyba bardziej dumny. I to daje sport, że nie damy się złamać. O, poprzez różne sytuacje.
Po igrzyskach w Tokio pojechałem na trening na WF i akurat się tak złożyło, że był trening kadry narodowej w rugby na wózkach i mnie koleżanka zaczepiła, czy nie miałbym ochoty przyjść na ten trening. Na następny dzień pojawiliśmy się na tym treningu, żeby w ogóle się spróbować.
Daliśmy sobie szansę i od pierwszego razu, kiedy dotknąłem piłki i usiadłem na wózku i zacząłem śmigać po parkiecie, no to się w tym zakochałem. Nie wyobrażam sobie w tym momencie życia bez rugby. To było moje takie drugie urodzenie się w ogóle w sporcie. Jakby odzyskanie w ogóle na nowo werwy. Dla mnie to jest takie znamienne. Jak się pojawiłem w rugby, to wszystko dookoła nabrało kolorów, naprawdę. Ja nie mam takiego poczucia spełnienia. Myślę, że to coś takiego nie występuje w mojej głowie w tym momencie. Jest świadomość osiągniętego sukcesu, myślę, że coraz większa, bo też nie mogę powiedzieć, że to już dotarło. Natomiast no, też te sukcesy osiągnąłem w pływaniu po wielu latach trenowania i myślę, że teraz mam takie ambicje, żeby w rugby zacząć osiągać coraz więcej razem z całą reprezentacją. Wiem, że to jest zupełnie inny orzech do zgryzienia tak naprawdę, bo to nie wszystko ode mnie zależy, to nie jest sport indywidualny, tu trzeba budować kolektyw. I moim celem jest, żeby, no nieważne czy to będzie za 4 lata, czy za 8, ale chciałbym z tą kadrą po prostu polecieć na Igrzyska Paralimpijskie i to jest moje marzenie.